No witam was. Jesteśmy tutaj dlatego, że będą mi tutaj potrzebne właśnie sadzonki. O, dobra, może nie od tej strony sobie wezmę, ale... Bo miałem właśnie iść do piekła, kończyć to, co tam robiłem i robić to z wami. No ale zapomniałem o sadzonkach, a wszystkie niestety zużyłem na to, żeby tutaj je posadzić, więc sobie teraz je pozbieramy. Mam nadzieję, że jakoś szybko to pospada, bo że za blisko to jest siebie posadzone. A i w ogóle też na razie są tutaj tylko dwa rodzaje drewna, ale też spokojnie też będzie tego więcej, bo planuję posadzić w sumie chyba każdy rodzaj. W ogóle patrzcie się, mam wydajność na 5. Nie wiem, czy w poprzednim odcinku miałem taką samą, ale super jestem zadowolony, bo bardzo szybko się nią to robi. Dobra, w tym momencie jak to będzie spadało, ja sobie przy okazji pójdę po jakieś kwiatki. O, już tu jest. Pójdę sobie po jakieś kwiatki, bo będzie mi potrzebny barwnik na szkło. Niebieski, ale chyba go tutaj nie mam. Dobra, trudno. Chociaż technicznie nie będę chyba zbierać tych kwiatków, bo mogę to szkło zrobić jakoś później, poza nagraniem, albo gdzieś dograć coś. Ja sobie tu poczekam w spokoju, niech to pospada. Dobra, może jakoś super dużo tego nie mam, no ale nie chce mi się chyba czekać za bardzo. Więc skoczę tylko szybko do domu, wezmę sobie białą wełnę i zmykamy do piekła. A właśnie propos, bo chyba nie było tego w poprzednim odcinku, ale dorobiłem tutaj mosty. Tak, czekajcie, ja pokażę może jak one z bliska wyglądają. Najwyżej to wytnę, jak już pokazywałem. Bo szczerze mówiąc, dawno nagrywałem siódmy odcinek i tak nie pamiętam, co w nim było. Pamiętam tylko tyle, że kościół chyba kończyłem. O proszę, tak on wygląda. A tak wygląda z boku. Nie jest jakiś super wybitny, ale mi się podoba. A tamten drugi jest taki sam. Jeszcze będę musiał tutaj zrobić, ale no to już później. Tak i oczywiście zrobiłem tutaj mapę. Patrzcie się, jak to ładnie wygląda. Ten kościół wygląda tak w sumie ciekawie. Okej, dobra. To może zostawię, a to całe sobie wezmę. O, tu jest jasno-niebieski barwnik. Tu jest... O! Fajnie, nie muszę zbierać. Ale to później. A propos takich rzeczy bieżących w życiu prywatnym, to możecie mi powiedzieć, jak wam wakacje mijają, bo moje jak zwykle w domu. Wiesz, no w końcu. Myślałem, że ta podróż będzie wieczność trwała. I w ogóle chyba tutaj też będę musiał jakąś ścieżkę w sumie porobić do tego, bo tak przez te drewna tak i tak, o właśnie, no spadłem. No ciężko się tu przechodzi. A jak powstanie tutaj taka, wiecie, ładna dróżka, to od razu będzie wszystko pięknie. A, w ogóle przy okazji, jak jesteśmy tutaj, to czekajcie, czy mam tu jakieś miejsce, żeby to zostawić? O, tutaj. Pokażę wam w ogóle, Jezu, jak to się nazywało? Twierdzę?
Chyba tak to się właśnie nazywało. O, proszę bardzo, tutaj blisko, bliziutko. Tutaj właśnie jest ta twierdza. A nasza miejscówka, którą my tutaj budujemy, jest właśnie tutaj obok, więc no bardzo blisko. Pytanie teraz, gdzie było to zejście? Chyba tutaj. Okej, dobra, czekajcie, to sobie dam tutaj. A ja na razie wezmę sobie ziemię. A ja w ogóle udało mi się to coś zdobyć z gliszcza. To mi się w sumie trochę się zdziwiłem, bo mi się zawsze wydawało, że to jest raczej bardzo nisko, a to było całkiem wysoko. Czekajcie, muszę tutaj zejść. No dobra, tak skoczę. O, teraz pytanie. Bo właśnie tu jest to, a ja bym właśnie chciał zrobić tak, wiecie, takie jakby schody. Chociaż w sumie... A może nie, może w sumie dam tutaj tylko drabinę. O ile można postawić na niej drabinę. Dobra, to sobie zbiję. Zacznę sobie stawiać ziemię. O, wezmę sobie jeszcze to i właśnie tak gdzie niegdzie będę sobie dawać właśnie... O, ma taki inny kolor. Nie podoba mi się to. Dobra. A właśnie a propos tego, dlaczego tak to wygląda. Ja planuję właśnie zrobić to w takim stylu, że to będzie imitował tak jakby niebo i tutaj gdzieniegdzie dam właśnie białą wełnę, żeby imitowała chmury i też gdzieś tutaj, nie wiem, może tutaj zrobię coś, co imituje słońce. Nie wiem, wydaje mi się, że taki pomysł jest spoko. A w ogóle jak możecie zauważyć, też nie przybyło mi w ogóle śmierci, bo jakimś cudem nie zginąłem. Czemu tu jest... A, dobra, bo tu jest piasek. Już miałem olbrzymiego farta. To prawda, parę razy udało mi się wpaść do lawy, ale żyję. Mam nadzieję, że teraz sobie tego nie wykrakałem, jak to powiedziałem. Mogłem chyba jednak sam zacząć to robić i ewentualnie na nagraniu to <laughs> skończyć, bo coś czuję, że strasznie długo mi to zajmie. Pewnie wytnę większość tego i odcinek pewnie będzie trwał jakieś 5 minut. Ale no cóż, trudno. Rozrasta się to? O, chyba się rozrasta. A i w ogóle też muszę wam tak trochę jakby podziękować za w sumie subskrypcję, bo choć nie mam jakoś super dużo, bo po ostatnim filmiku mam ich 49, to jednak powiem wam, że nagrywając Minecrafta nie spodziewałem się, że w ogóle jakieś subskrypcje będą mi przybywać, dlatego że przez pierwsze kilka miesięcy mój kanał był totalnie no-name'em.
I w sumie dalej jest, ale jakoś tak jak zacząłem nagrywać te odcinki z Minecrafta, faktycznie jakoś widać, że jakaś taka widownia się pojawia na moim kanale i że ktoś tam faktycznie subskrybuje go. To jest w sumie fajne i nawet takie, powiem wam, że motywujące, bo przynajmniej dzięki temu czuję, że nagrywam nie tylko dla siebie, ale też dla kogoś. I właśnie z tego też powodu postanowiłem, że kupię sobie nowy mikrofon, żeby ten mój dźwięk, chociaż może teraz nie jest jakiś super idealny, ale jednak, no umówmy się szczerze, jakby ktoś na przykład sobie włączył moje pierwsze filmiki, no to ten dźwięk jest okropny. A teraz z tym mikrofonem, który mam nowy, no brzmi to przynajmniej jakoś, nie wiem, że nie ogłuchniecie przynajmniej. Takie mam nadzieję. I tutaj też jest piasek. O, czy tu pochodnie sobie dam? Może tutaj też. O, rozrasta się całkiem ładnie. Chociaż kurczę, myślałem, że ta trawa będzie bardziej taka zieleńsza. Ładnie by to wyglądało, mam takie wrażenie. W ogóle możecie też mi napisać, co ja tutaj mógłbym zrobić, bo normalnie to ja planuję to zrobić ziemię, tutaj zrobić tą imitację nieba i posadzić jakieś drzewa. Ale właśnie teraz tak jakoś tak pomyślałem, że w sumie można byłoby tu jakiś park zrobić. Albo wybudować jakiś domek czy coś. Nie wiem, możecie napisać, jak macie jakieś pomysły. Czy po prostu zostawić to tak, jak jest. Okej, dobra, ziemia się skończyła. Czekajcie, czy ja mam jak się wywinduję? Dobra, tym się wywinduję. O, prawie starczyło. Dobra. Jeszcze tutaj. Ej, ale mam nadzieję, że mi tej ziemi całej wystarczy, bo tutaj już sporo poszło. Dobra, wezmę sobie całą tą. Może schowam na razie. Bo mi nie jest jakieś potrzebne. Teraz stracę ten piasek. Bo nie mam go gdzie zmieścić. No dobra. A w ogóle też propos jakiegoś tam komentowania mojego kanału, też muszę podziękować również youtuberce, która nazywa się Bzdury Kary, która właśnie od jakiegoś czasu też komentuje moje filmiki. Dziękuję ci za to. To miłe. Oczywiście ja też subskrybuję i komentuję jej filmiki, więc jakby wspólne wsparcie młodych youtuberów. Młodych, co ja gadam, świeżych youtuberów. Też młodych też. To jest ta rzecz, której ja nie lubię w dwuręczności, że jak mi się kończy jakaś rzecz, to nagle ja stawiam pochodnie jak pomylony. U, a co my tu mamy? Nie skopałem tego. Już załatwione. Tylko to sobie schowam.
O, już, proszę. Dobra, cała ziemia, co miałem ją tutaj, mi się skończyła i w sumie nawet nie za bardzo mam się... O, dobra. Okej, dobra. Czy coś zostało? A tu jeszcze jest sporo ziemi. Kurczę, myślałem, że już wszystko się skończyło. Znaczy nie, żebym patrzył tutaj całkiem niedawno i widział to wszystko, no ale wiecie. Miałem krótkotrwałą pamięć. Dobra, koniec. Oczywiście nie miałem pochodni, żeby tutaj je postawić, więc zaraz to też ogarnę. Tylko tak właśnie myślę, bo właśnie chciałem zrobić tutaj takie ala słońce. Nie wiem, czy to tu bardziej, czy gdzieś tam. O kurczę, tu jak dużo brakuje tego. Dobra, ziemię to ja na razie odstawię. Wezmę sobie teraz... O. Chociaż nie, dobra, z tą ziemią to przesadziłem, wracaj. Będziesz potrzebna. Czy ja w ogóle... I nawet to wygląda stąd. Dobra, tylko to sobie zbiję. Znaczy <laughs> jak dosięgnę. Dobra. Może ja to słońce zrobię bardziej tutaj. Fajnie, tylko nie wziąłem sobie, żeby to słońce zrobić tutaj. Super. Muszę się wracać znowu. Jeszcze mnie coś ugryzło w palca u nogi i... Jezus, nie mogę się skupić. Swędzi. Dobra, mniej więcej koncept jest taki. To właśnie robię tutaj takie coś a la kwadrat. Niestety, ale nie mam nożyc, więc muszę sobie tak poradzić. O, sobie tutaj tak wypełniam to. Właśnie chciałem też tak... Też dobra, może to nie wygląda jak słońce, ale powiedzmy, że jest. I kolejną rzeczą, którą robię, robię coś takiego, że... Czekajcie, może to sobie tak zrobię. O kurczę. O. Zbiorę to. I to wypełniam tym białym i to jest tak jakby takie, powiedzieć, imitacja tego, że to jakby przykrywa, nie wiem, to słońce przykrywa chmura. Szkoda, że chmura nie wygląda, ale może to jeszcze tam poprawię. Muszę tu jeszcze wyżej wyjść. Z drugiej strony też takie coś zrobić. Trzeba było jednak może wziąć tę białą wełnę, znaczy niebieską wełnę, którą miałem w skrzynce w domu. Mogę to dać tam? Nie, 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 nie mogę. <laughs> Dobra, to się później poprawi.
No i właśnie też chcę takie coś zrobić wokół tego, właśnie takie plamy białe. Żeby one właśnie imitowały, że to są takie jakby chmurki czy coś. Też właśnie myślałem, żeby z tych miejsc, gdzie sobie właśnie wydobędę, też postawić tam wyżej. Ale coś czuję, że chyba mi nie starczy tego niebieskiego. Tak czy siak. No bo z tego mam 21 raptem. Ale dobra, może jakoś to będzie. Też nie musi być jakieś, wiecie, idealne. No ja właśnie chcę, żeby to było właśnie takie białe, tak totalnie wokół. A ja na razie skończę ten odcinek i w następnym widzimy już, znaczy pokażę wam już w następnym skończoną wersję tego. Jeśli macie jakieś pomysły, czy mógłbym tu jakiś park zrobić, czy jakiś domek może postawić tutaj w netherze, to piszcie, a ja z wami żegnam. Pa!